Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Układy Polaków z Microsoftem to potencjał do handlu energią z atomu. Estonia będzie haltować rosyjską flotę widmo. Brytyjczycy obawiają się, że zielone technologie Chin posłużą do szpiegowania. Jest siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Chiny mogą szpiegować nas zielonymi technologiami. Chiński producent turbin wiatrowych jest podejrzany o instalowanie sensorów mogących szpiegować okręty atomowe. Służby brytyjskie badają, czy zależność od zielonych technologii z Chin zagrozi bezpieczeństwu. Kontrwywiad Wielkiej Brytanii bada, czy chińskie zielone technologie, jak morskie farmy wiatrowe, nie stwarzają zagrożenia dla bezpieczeństwa. Chińczycy oferują jedną z nich przy projekcie morskich farm wiatrowych Greenvolt. Financial Times ustalił w źródłach w kontrwywiadzie brytyjskim M I pięć, że Londyn obawia się wpływu Chin na infrastrukturę krytyczną królestwa z wykorzystaniem technologii jak panele słoneczne, magazyny energii, baterie czy morskie farmy wiatrowe. Brytyjczycy obawiają się, że transformacja energetyczna zaopatrywana w komponenty z Chin może wystawić ich na ryzyko. Ruszył audyt wpływu Chin na energetykę wysp, który ma zaowocować raportem w tym roku. Departament Spraw Zagranicznych ma opracować rozwiązania na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa łańcucha dostaw. Tymczasem w Izbie Gmin doszło do sporu posłów o ofertę chińskiej firmy Mingyang na dostawy turbin wiatrowych do projektu pływających farm wiatrowych Greenvolt na wodach szkockich. Sekretarz energii rządu cieni tworzonego zawsze przez opozycję brytyjską Andrew Bowie uznał, że niewyobrażalne jest niewzięcie względów bezpieczeństwa pod uwagę, jeżeli Chińczycy mają zainstalować turbiny wiatrowe u brzegów Brytanii. Brytyjski The Sun ostrzegał, że projekt Greenvolt może zostać wykorzystany przez Chiny do instalacji sensorów pozwalających szpiegować wody brytyjskie, w tym ruchy floty okrętów podwodnych z bronią jądrową na pokładzie. Mingyang oczywiście odrzucił te zarzuty. Trwa dyskusja o wnioskach z zależności Europy od gazu rosyjskiego, która sprawiła, że Gazprom mógł przed inwazją Rosji na Ukrainie wywołać kryzys energetyczny. Podobna zależność od Chin w sektorze energetyki odnawialnej rodzi obawy środowiska bezpieczeństwa w Europie.
Czas na pozostałe informacje, na początek oczywiście z Polski. Eurostat informuje, że emisje gazów cieplarnianych w Unii spadły o zero przecinek sześć procent w trzecim kwartale dwudziestego czwartego roku, pomimo wzrostu P K B o jeden przecinek trzy procent. Polska była wśród krajów emitujących mniej, a rozwijających się mimo to szybciej. Resort Obrony podpisze siedemnastego lutego umowę o współpracy na rzecz bezpieczeństwa cyberprzestrzeni z amerykańskim Microsoftem. To potencjalny inwestor w centra danych oraz kupiec energii z elektrowni jądrowych, które planuje Polska. Resort Spraw Wewnętrznych podaje, że nastąpiło poważne uderzenie w rosyjską siatkę dywersyjną w Europie dzięki Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Obywatel Rosji został odnaleziony i deportowany do Polski, a w piątek na wniosek prokuratury decyzją sądu aresztowany na trzy miesiące z zarzutami dywersji i sabotażu, czytamy w komunikacie ministerstwa. New York Times donosi, że odbyło się spotkanie wysokiego oficjela U S A z prezydentem Białorusi Aleksandrem Łukaszenką. W grę wchodzi zniesienie sankcji za uwolnienie więźniów politycznych. Chodzi o potas, czyli główny składnik nawozów, którymi Białoruś osłabia pozycję polskiej grupy Azoty. Teraz wieści z Europy. Jeden ze statków umożliwiających odbiór L N G na Rugii w Niemczech został odstawiony ze względu na rujnujące koszty. Drugi dalej pracuje, ale trwa debata o tym, czy Berlin chciałby wrócić do gazu z Rosji. Oficjalnie Niemcy zaprzeczają. Estonia deklaruje gotowość do zatrzymywania podejrzanych statków na wodach międzynarodowych, jeżeli stworzą zagrożenie dla infrastruktury krytycznej na morzu. Przyjmuje nowe przepisy. Statek floty widmo Rosji uszkodził w grudniu jej kabel elektroenergetyczny do Finlandii o nazwie Estlink dwa. Premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer zadeklarował w Telegraph, że jest gotów wysłać wojska na Ukrainę w ramach gwarancji bezpieczeństwa. Powiedział, że w ten sposób będzie też bronił Europy i wysp. NATO zainstaluje dwa dowództwa w Laponii w Finlandii. To kraj, który przystąpił do sojuszu po inwazji Rosji na Ukrainie. Miał problemy z kryzysem migracyjnym podsycanym ze wschodu jak Polska. Dowództwo obejmą, obejmą Szwedzi, którzy też przystąpili do NATO po inwazji. Teraz wieści ze świata. Według C S I S wzrost dostaw uranu do Chin i Rosji może podnieść ceny dla Zachodu. Renesans jądrowy na świecie może wywołać niedobory uranu potrzebnego do wytwarzania paliwa jądrowego. Jesteśmy na krzywej wyczerpania zasobów, o czym nie każdy klient zdaje sobie sprawę, ostrzega kanadyjskie Cameco, czyli współudziałowiec Westinghouse mającego budować reaktory w Polsce. Wiceprezydent U S A J D Vance mówił czternastego lutego na konferencji bezpieczeństwa w Monachium, że Europa ma większych wrogów niż Chiny czy Rosja, odnosząc się do diagnozowanych przez niego problemów z wolnością słowa. Apelował, by nie izolować ruchów ekstremistycznych jak alternatywa dla Niemiec.
Władimir Putin zapowiedział kontrolę jakości floty tankowców rosyjskich po serii incydentów z wyciekami ropy włącznie. Poprawa standardów ma nastąpić do pierwszego czerwca. Argumenty środowiskowe są używane przez zwolenników blokady floty widmo na Morzu Bałtyckim. U S A i Rosja mają rozmawiać osiemnastego lutego w Rijadzie o pokoju na Ukrainie. Na miejscu będzie też prezydent Wołodymyr Zełenski, ale nie wiadomo, czy weźmie udział w negocjacjach. Ukraińcy odrzucają możliwość narzuconego pokoju. To wszystkie informacje przedstawione dzisiaj i należy się Państwu małe wytłumaczenie. Jestem w urodzinowej koszulce, bo mam dzisiaj urodziny i z tej okazji rozdaję zaproszenia do naszego zamkniętego kanału na WhatsAppie, gdzie debatujemy o energetyce, gdzie wymieniamy się informacjami i gdzie oczywiście Energy Drink też jest dostępny, więc zapraszam Państwa serdecznie. To wszystko na dzisiaj. Następny Energy Drink oczywiście już jutro. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.